Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo ciekawy wzór na drutach. Ja ten wzór nazwałam Narzucamy i prujemy, bo są to oczka narzucone, które w następnym rzędzie będziemy je pruli. Jest to wzór dwustronny, bardzo, bardzo ciekawy. Z jednej i z drugiej strony jest taki sam efekt naszej robótki. Jest idealny dla osób, które teraz zaczynają robić na drutach, bo proszę mi wierzyć, jest naprawdę bardzo prosty do zrobienia ten wzór. Idealny na letnie, na letkie, na letnie robótki, ale również też i na zimowe. Ślicznie wygląda robiąc cienką włóczką, ale również bardzo, ale to bardzo efektownie wygląda robione e, grubą włóczką na grubych drutach. Jest efekt niesamowity. Więc tak, liczba oczek narzuconych na druty jest dowolna, dlatego że tutaj nie mamy żadnego, e, żadnego wzoru. I e, składa się z czterech rzędów. Te rządki sobie powtarzamy. Te cztery rzędy. Jest naprawdę bardzo prosty do zrobienia. Więc zaczniemy robić sobie ten nasz wzorek. Więc tak, ściągamy pierwsze nasze oczko nieprzerobione i mamy teraz nasze oczka. Więc tak, wbijamy drut z przodu robótki i dwukrotnie robimy dwukrotny narzut, podwójny narzut. Można też inaczej powiedzieć, wbijając drut, owijamy dwa razy włóczkę wokół prawego druta i przerabiamy na prawo. Wbijamy drut, owijamy po dwa razy włóczkę dookoła drutu i przerabiamy na prawo. Podwójne owijanie. Chciałam jeszcze powiedzieć, że <clears throat> również można zrobić te prute oczka, nabijając drut, powiedzmy, i nawijając, powiedzmy, trzy razy. Albo jeśli ktoś chce większą, po prostu większe prute te oczka, może nawet i cztery razy sobie owinąć ten drut i wtedy wyjdzie dużo większe po prostu to oczko prute. Ale ja Wam pokażę na początek, w jaki sposób robimy, owijając dwa razy drut. Yy, I przerabiając oczywiście na prawo. Owijamy podwójnie, czyli można inaczej powiedzieć podwójny narzut i przerabiamy na prawo. Oczywiście wbijając drut z przodu robótki. Jest naprawdę niesamowicie prosty ten wzór do zrobienia, proszę mi wierzyć. No i przy tym niesamowicie efektowny ten wzorek nasz. I tak robimy w całym pierwszym naszym rzędzie. Oczko prawe, podwójny narzut, przerabiamy na prawo. Podwójny narzut, na prawo przerabiamy. <clears throat> Jest ciekawy z tego względu, że jest dwustronny ten nasz wzór. Jest idealny na wiele robótek, które są raczej wskazane jest, żeby ten nasz wzorek był taki z prawej, jak i z lewej strony, był taki sam. Przerabiamy na prawo, podwójny narzut. Tak robimy cały czas w pierwszym naszym rzędzie. I oczko brzegowe, które przerabiamy na prawo. I mamy ter-, jesteśmy teraz w drugim rzędzie. Proszę zwrócić uwagę, jak będziemy to robili. Ściągamy pierwsze oczko nieprzerobione i teraz przerabiamy prawe oczko, oczywiście wbijając drut z przodu robótki. Przerabiamy to oczko razem na prawo. Przepraszam, przerabiamy to oczko na prawo i tym sposobem ciągniemy i z drutu automatycznie schodzą te nasze narzuty i to oczko nam się robi takie prute. Drut z przodu robótki i pruj, prują nam się te nasze narzuty. Proszę spojrzeć, jakie to jest proste. Przerabiamy na prawo. To jest nasz drugi rząd. Przerabiamy na prawo oczko i prują się te nasze narzuty. Że robiąc więcej narzutów, powiedzmy trzy, czyli trzy razy powiedzmy owijamy, albo cztery, wyjdą nam długie te prute oczka. My tutaj mieliśmy, mamy dwa, dwa owinięcia, czyli dwa narzuty. Przerabiamy w drugim rzędzie te wszystkie oczka na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Automatycznie ciągnąc, prują nam się te narzuty. Proszę spojrzeć, jakie to jest proste.
Tak. Oczko prawe, oczko prawe i oczko prawe. I oczko brzegowe, które ja zawsze przerabiam na prawo. Proszę spojrzeć, jak ładnie nam się spruły te oczki, te oczywiście narzuty. W rzędzie trzecim, również i w czwartym rzędzie przerobimy wszystkie oczka na prawo, wbijając drut z przodu naszej robótki. To jest nasz trzeci rząd. Oj. Przerabiamy sobie wszystkie oczka na prawo. Pięknie również wygląda robiony ten wzór grubą włóczką, yy, <clears throat> grubymi drutami. Jest niesamowity efekt. Ale również i, i cienką włóczką, bawełnianą na letnie bluzeczki, na jakiekolwiek robótki. Naprawdę jest bardzo ciekawy. Nie sprawi trudności w wykonaniu tego wzoru. To jest nasz trzeci rząd. Przerabiamy wszystkie oczka na prawo, wbijając drut z przodu robótki. Tak. I w rzędzie czwartym plącze mi się troszkę ta um, żyłka. W rzędzie czwartym również robimy w ten sam sposób. Przerabiamy, czyli przerabiamy wszystkie nasze oczka na prawo. Są ma- bardzo modne w tej chwili robótki wykonane właśnie tym sposobem, czyli prutymi oczkami. Mam bardzo wiele e, ciekawych filmików na moim kanale dotyczących właśnie takich modnych, prutych oczek. W czwartym rzędzie również wszystkie oczka przerabiamy na, na prawo. I oczko brzegowe również na, na prawo. Proszę spojrzeć, jak, jaki ciekawy jest ten nasz wzorek. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania. Proszę subskrybować mój kanał i prócz bardzo ciekawych i oczywiście bardzo prostych wzorów, mam sporo rad dotyczących właśnie należytego wykonania, zaczęcia, wykończenia, zszycia naszych robótek, żeby ta nasza robótka była tak, jak powinna być zrobiona.
Jeśli macie Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszam na mój kanał, do mojego kanału, przepraszam. Z ogromną przyjemnością odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.